Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie Rocket League, a to jest intro. Lecimy, Rumble. To co uwielbiamy. Tak jest, lecimy. Za. O Jezu, za wcześnie, za wcześnie. To strzeliłem, ale asysta jest. Mamy asystę, ładny. Ładny gol. Pierwszej piłki. Chyba. Chyba tak. Nie dotknęło ziemi? A, dotknęła taki półwolej. Jakby wszyscy mieli jeden power up w tym samym momencie, na przykład magnes, tak by to działało. To do kogo by jechała piłka? Chyba do tego, w kierunku, w którym najwięcej ludzi jest, ale prowadzimy 2-0 po 2 minutach i 2 sekundach. Lecimy do środka. 9 sekund cooldown mam. Nie zawsze 10 sekund? Okej. Ale 3-0? 3-0. Ten TTC nas kieruje. Kurczę, ja nawet nie zdążyłem, że z power up tego. No. Power up nawet mi się nie dało. Nie dostałem power upa, a koleś już gola robi. O, i grałem z jakimiś sweatami, ale oni swetują. Tutaj leci w powietrze gol. Tamten strzela z połowy. 3 gole tutaj. Ale prowadzimy 3-1. To jeszcze dwie bramki, bo muszę ich strzelić. No, nie? O nie. O nie. 3-2. Ledwo co mogłem coś zrobić w tym momencie. Leciałem tornado. Odpalił tornado, ja by <laughs> dostałem jeszcze boosta. 3-2. Robię się niebezpiecznie. Wybić piłkę, wybić. Nie, nie! Zrobię samobuja. Chciałem wybić piłeczkę, ale zrobiłem samobuja. 3-3, bo wiem, że spokojny wynik. A, na chwilę nic się nie stało to. Ale co miałem tu zrobić? Piłka się odbiła. A i rozwalimy. 4-3, prowadziliśmy 3-0. Masakra. Prowadziliśmy 3-0. Odbij. Bum. Nie obroń. Nie ma Nie! Nie cierpię tej gry, nie cierpię. Nie cierpię tej gry. O, mi złapał to temu, co chciałem wywalić go. A ten tutaj stał sobie tyle. Bum. Aj, nie. Nie. Jaki fart, jaki fart. Jaki fart. Wiecie, jaki fart koleś ma.
No jeszcze mamy. Nie, przegraliśmy. Widzimy się w następnym meczu. Jesteśmy w następnym meczu i lecimy. Na tej dziwnej mapie. Fajna, bo strzelisz ten ścianę i wlatuje w piłkę do bramki. O, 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 o. Oj, prawie. Nie, zdjęło mi tą piłkę, ale asystę mamy. 1-0. Nie, nie mogę, jestem asystentem w tym meczu. Taki jakby Toni Kroos. Toni Kroos. Tak, strzeliło mnie w 30 różnych tych. O jego. <laughs> Ale oni mają farta dzisiaj. Moi teammates i przeciwnicy. Tutaj dostał ten tornado go strzeliło jeszcze ten tym rękawicami. Idę, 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 idę. Bum! Proszę, proszę! Tak, nareszcie gol! <laughs> Nareszcie gol! Mamy to. Mamy to. <laughs> Strzeliłem po asyście od Gabriel. Gabriel. I gol. Bum. I co? 2-0. 2-0, tak jest. Tak jest. Tak jest. Ładnie. Drugi gol. W przeciągu kilku sekund. Tak jest. Mamy to. Jakby skoczył do tyłu, to by wziął to, ale 4-0. Jest! <laughs> Trzeci gol, hat-trick! Hat-trick! Tak jest! No, w przeciągu kilku sekund mamy hat-tricka. Tak jest. Vamos! I gol! Chciałem powiedzieć przed chwilą, dawno nie zrobiłem kolcami gola. I mamy gol. Czwarty gol, jedna asysta. Oj, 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 samobój. Piąty gol. Nieraz trzeba zrobić samobója. A, to nie był samobój, odbiorczy od niego, ale 6-1. Jeszcze mogą zrobić comeback. Bum. Bo nie, no ukradł mi gola. By miał piąty gol, ale można też mieć asystę. 4 gole, 2 asysty. Ale ładnie tutaj poleciałem z piłeczką, ale Gabriel musiał ukraść Golden Goal. Nie, nie. Jest! Piąty gol! Robert Lewandowski! Nie. Nie, prawie dostałem, prawie trafiłem piłkę i bym miał szóstego gola, ale 5 goli, 2 asysty to jest nie lada wyczyn. Ale też mój teammate ma 3 gole, 2 asysty. 2 gole mniej niż ja, czyli gorszy jest.
Jest! <laughs> Haha! Szósty gol. Szósty? Szósty gol! Tak jest. No, tutaj już chciał brać tą piłkę, ale ja zgarnąłem przepychaczką do kibelka. Nie, nie, wykopał mnie. Prawie bym to złapał, ale wykopał. 10-2. Danny Box Clip 6. Danny Box do. Box do. Ale już tam blisko będzie już. I... O, jeszcze gramy, jeszcze gramy. I wygraliśmy! Lecimy do kosmosu, gadamy po chińsku i widzimy się na końcu odcinka. Dziękuję widzowie wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku i nara!